Dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Witam Was. Cześć. Dobry wieczór, dobry wieczór. Po pierwsze to chciałem przeprosić za to, że dzisiaj rano nie zdołałem zrobić tyłem do ołtarza. Tak przyznam szczerze, że miałem kilka dosyć intensywnych dni, tych ostatnich dni i tak naprawdę w ogóle nie byłem świadomy tego, że dzisiaj jest poniedziałek. <clears throat> Część z Was wie o tym, że w sobotę pożegnałem swoją babcię, która zmarła właśnie w zeszłym tygodniu. I chcę Wam właśnie tak powiedzieć, bo poleciałem na pogrzeb babci i Tak zawsze jak w takich chwilach bywa, przychodzą pewne myśli, pewne przemyślenia, pewne wspomnienia. Już wtedy bardziej te dobre wspomnienia, człowiek pamięta więcej tych dobrych rzeczy. I wiecie co, siedząc w tym pokoju, w którym właśnie mieszkała babcia, bo ja bardzo długo z babcią mieszkałem właśnie w jednym pokoju w moim domu rodzinnym i przypomniało mi się to, że tak naprawdę to ona była tą osobą, która prowadziła mnie do Boga na początku. Że tak naprawdę to ona była tą pierwszą osobą, oprócz moich rodziców, którzy mnie zanieśli do chrztu, tak? Ale już tak, jakby to powiedzieć, ona pogłębiała moją taką wiarę w Boga. Ona nauczyła mnie wszystkich tych modlitw, które ja też sam chciałem się nauczyć, tak? O które byłem ciekawy i ją pytałem o to. Pamiętam moment, kiedy właśnie uczyła mnie mówić zdrowaś Mario, tak? Nie pamiętam, ile miałem wtedy lat. Myślę, że około 4, 5 lat, coś takiego. I wiecie co, i jestem bardzo wdzięczny za nią, Panu Bogu, nie? Jestem bardzo wdzięczny za to, że właśnie On posłużył się też nią, właśnie moją babcią, do tego, żeby trochę zadziergnąć tak, że tak powiem, we mnie taką cząstkę właśnie Boga, nie? Żeby gdzieś ona wlepiła we mnie jakąś taką właśnie cząstkę takiego trochę takiej tęsknoty do Boga. I właśnie dzisiaj chciałem właśnie wyrazić tą wdzięczność Bogu. Dzisiaj Bogu chciałem właśnie podziękować za nią, za moją babcię Emilię, która głęboko w to wierzę, już jest w niebie, już jest naszym Ojcem. I chciałbym też wyrazić swoją ogromną wdzięczność za wszystkich ludzi, których spotkałem na swojej drodze, którzy jakby przybliżyli mnie o krok, o pół kroku, którzy przybliżają mnie do Boga, którzy chcą jakby pokazać mi i nam też wszystkim, jaki Bóg jest, nie?
Jaki jest Bóg, jaki jest dobry, jaki jest prawdziwy, jaki jest żywy, jak działa w naszym życiu, bo my sami często tego nie widzimy. Sami często jesteśmy takie właśnie jak takie dzieci błądzące we mgle, które nie wiedzą, w którą stronę się zwrócić, w którą stronę pójść, która droga jest dobra, która droga jest właściwa, która droga przynosi dobre owoce. Dlatego dzisiaj właśnie chcę wyrazić taką wdzięczność Bogu za to, że stawia na mojej drodze i stawia na drodze nas wszystkich tutaj właśnie te nasze babcie, które uczyły nas tych modlitw, które prowadziły nas pod te kapliczki przydrożne na nabożeństwa majowe. Bardzo dobrze to pamiętam, jak babcia mnie właśnie zabierała na te nabożeństwa majowe. Za tych wszystkich właśnie ludzi, którzy przybliżają nas o krok bliżej do Boga, którym chce się jakby też walczyć o nas, o to, żeby ta wiara w nas rosła. Bo właśnie babcia zawsze mi przypominała o tym, żeby się do Boga zwracać, żeby Boga traktować właśnie jak kogoś nie bardzo odległego, ale kogoś, kto jest blisko, do kogo też właśnie zawsze można się zwrócić. I ona mi o tym zawsze mówiła, nie? Ale oczywiście było też bój ty się Boga, <laughs> jak nabroiłem coś. Więc ta bojaźń Boża też jest dobra. Chciałbym właśnie też was zaprosić do tego, żeby wzbudzić sobie taką wdzięczność właśnie za tych wszystkich ludzi, nie? Od naszych najmłodszych lat aż do teraz i dziękować już nawet za tych wszystkich ludzi, których spotkamy w naszej przyszłości, którzy możliwe, że jeszcze bardziej nas poprowadzą, jeszcze bardziej, jeszcze ktoś nam odkryje jeszcze coś nowego związanego właśnie z Bogiem, jaki On jest. Więc takie mam myśli na dzisiaj. Takie mam właśnie przemyślenia. Czy wy też tak mieliście ze swoimi babciami? Pani Ania pisze tutaj też, że też miała taką ukochaną babcię Emilię i ona też najczęściej mówiła mi o Bogu i z nią chodziłam do kościoła najczęściej. No, pamiętam właśnie te wszystkie roraty, wszystkie te właśnie nabożeństwa majowe, czerwcowe, różańce. Wszędzie mnie babcia zabierała. Na każdą właśnie taką okazję, taką okoliczność właśnie, zawsze babcia mnie ze sobą zabierała.
Budziła mnie rano i zabierała, bo no tak jak mówiłem, ja mieszkałem z moją babcią w jednym pokoju przez bardzo, bardzo, no przez wiele lat. Iwonka pisze, że też chce kiedyś być taką babcią. No. A ja chcę być kiedyś takim dziadkiem. <laughs> No, do którego wnuki będą przychodzić i pytać o Boga. Dobrze, dziękuję Wam za to spotkanie. Chciałbym jeszcze tak może na koniec chwilę się pomodlić. Też właśnie o to, żeby ci wszyscy, którzy... Panie, spraw, żeby właśnie ci wszyscy, którzy nie natrafili na swojej drodze jeszcze na takich ludzi, którzy będą, nie natrafili takich ludzi, którzy mogą pokazać im prawdziwe oblicze Boga, to Ty, Panie, spraw, żeby każdy, kto tylko czuje jakiekolwiek pragnienie, jakąś iskierkę pragnienia poznania Ciebie bliżej, żebyś Ty, Panie, posłał na ich drogi takich ludzi właśnie, takich jak moja babcia, takich jak też nasza Ewa teraz, żeby Panie mogli odkrywać Ciebie na nowo. Też proszę Cię, Panie, żebyś w nas wzbudzał, żebyś zaogniał w nas, Panie, to pragnienie poznawania Ciebie. To właśnie pragnienie, które zapoczątkowali u nas nasi dziadkowie, nasze babcie, nasi dziadkowie, nasi rodzice, czy nasi katecheci, ktokolwiek tylko po prostu zaczął z nami tą przygodę z Bogiem, to żebyś Ty, Panie, stawiał na naszych drogach ludzi, którzy będą pomagali nam pogłębiać tą wiarę w Ciebie, którzy będą pokazywali nam coraz bliżej Ciebie, Twoje prawdziwe oblicze, Twoją dobroć, Twoją troskę o nas i żebyśmy my, Panie, też sami stawali się takimi ludźmi, którzy będą prowadzić innych do Boga. Żebyś Ty, Panie, używał też nas do tych ludzi, którzy Boga jeszcze nie znają. Proszę Cię o to, Duchu Święty, żebyś przychodził, Panie, i otwierał nasze serca, otwierał nasze serca i żebyś otwierał serca tych, którzy to pragnienie właśnie zaczynają mieć. Pragnienie poznawania Ciebie. Amen.
Amen. Życzę Wam dobrego wieczoru, spokojnej nocy. Do zobaczenia. Pa, pa.